Na tej prezentacji zajmę się hiperłączami. Hiperłącze jest to przeważnie wyróżniony tekst pośród reszty tekstu na stronie internetowej. Hiperłączem również może być zdjęcie. Jak rozpoznać hiperłącze? Mianowicie, jeśli wskażemy kursorem myszy tekst bądź też zdjęcie, to kursor biała strzałka powinien zmienić się na rączkę z wysuniętym palcem wskazującym. Ja tutaj wskazuję tytuły artykułów i rzeczywiście kursor zmienia swoją postać z białej strzałki na rączkę z wysuniętym palcem wskazującym. Teraz wskażę tutaj zdjęcie i również rączka z wysuniętym palcem wskazującym się pojawi. Hiperłącze przenosi nas do artykułu, który jest powiązany z tytułem artykułu. Więc ja na przykład wskażę kursorem myszy ten artykuł, kliknę raz lewym przyciskiem myszy i spowodowało to wyświetlenie konkretnego artykułu. Pokażę to na kolejnym przykładzie. Tutaj na przykład mamy zdjęcie główne i nagłówek. I to już obojętne, czy ja kliknę w zdjęcie, czy kliknę w tytuł artykułu, przeniesie nas w to samo miejsce, czyli do artykułu na ten temat. Ja na przykład kliknę w zdjęcie raz lewym przyciskiem myszy i w tym momencie zostałem przeniesiony do artykułu na dany temat.